Skutecznie chronić przed pociskami. Kamizelkę kuloodporną, tak zwany ciekły pancerz, stworzyli polscy naukowcy z Politechniki Warszawskiej.
Kamizelka może przyjąć na siebie serię pocisków z karabinu maszynowego. W sumie chroni przed 17 różnymi pociskami. Wszystko dzięki właściwościom niezwykłej cieczy, która ją wypełnia. To tak zwana ciecz nienewtonowska.
Jest to typowa ciecz o konsystencji podobnej do tej, jaką ma kisiel lub rzadki miód. Jeżeli natomiast działa na tę ciecz siła, ona momentalnie przechodzi od właściwości typowych dla cieczy do typowych dla sprężystego ciała stałego.
Kamizelka jest w stanie przechwycić pocisk w bezpieczny sposób dla osoby, która ją nosi.
Gdy pocisk uderza w taką kamizelkę, rośnie lepkość takiej cieczy i jej zdolność do powstrzymywania obiektów lecących z dużą prędkością w kierunku tej cieczy.
Materiał jest na tyle elastyczny, że można go nawet włożyć do kieszeni. Noszenie pancerza jest dużo bardziej wygodne dla służb, które mogłyby go używać. Oczywiście po przejściu odpowiednich testów.
U nas najważniejszym testem jest ostrzał tych kamizelek. Sprawdzamy dwa parametry jak gdyby. Pierwszym parametrem jest to, czy kamizelkę przebijamy. Drugim parametrem jest to, jak kamizelka w czasie trafienia pociskiem ugnie się na symulowanym elemencie ciała człowieka.
Badania wykazały, że nowa kamizelka o 60% zmniejsza ryzyko ciężkich urazów ciała.
Pokona każdy teren.